Dzień dobry, cześć i czołem. Siadaj, a ja gadam. Zaczniemy od tego, jak wygląda wypłukiwanie mózgu w nocy, ponieważ mózg w nocy wchodzi w tryb płukania. I teraz się przyjrzymy, jak to działa. W dodatku wyszło, że jest to związane z fazami snu. Trzeba dobrze spać, żeby dobrze wypłukać swój mózg nocą. Następnie pomówimy o Wenus, bliźniaczce Ziemi, ale jakże odmiennej. Jak Wenus stała się Wenus, obejrzymy taką fajną symulację pokazującą dzieje Wenus na przestrzeni kilku miliardów lat. A na koniec pomówimy o tym, jak się zachowują małpy, konkretniej makaki, jeżeli pozwoli się im swobodnie wędrować. Powstaje z tego zupełnie nowa mapa mózgu małpiego. A my co? A my siadamy i czytamy. Zaczynamy od tego, co w części publicystycznej czasopism naukowych. Nie tylko newsy, czasami też na przykład takie rzeczy, czyli in depth. W czasopiśmie Science mamy taki artykuł dający nam wgląd w to, co się dzieje nowego w krajobrazie nauki. Konkretnie jest wielka dyskusja o tym, na czym, jak testować leki przeciwnowotworowe. Są dwie podstawowe możliwości, czyli tak, mamy człowieka konkretnego, pana Andrzeja. Pan Andrzej ma nowotwór. Chcemy wyleczyć konkretnie pana Andrzeja. Są już dzisiaj takie terapie celowane. Możemy genetycznie tego człowieka zbadać, możemy jego guz zbadać, hodować. Krótko mówiąc, zaczynamy myśleć powoli kategoriami, co najlepiej sprawdzi się w tym konkretnym przypadku. Ba, możemy atakować konkretne geny w tym wariancie, które występują w tym konkretnym guzie nowotworowym. Ale jak to testować? Są dwie zasadnicze możliwości. Jest ich wiele, ale dwie, o których jest tutaj mowa. Jedna in vitro, czyli w szkle. Bierzemy ten guz nowotworowy, bierzemy jego kawałek, hodujemy go i próbujemy go zabić w modelu in vitro. Możemy to też robić większe i większe i większe, ale cały czas w szkle. Na przykład dodawać tam inne tkanki, inne komórki, żeby stworzyć taki mikroskopijny organizm pana Andrzeja w szkle i spróbować tego guza wyleczyć w tym mikroskopijnym, sztucznym organizmie. Czyli biologia syntetyczna. Albo coś, co oni opowiadają tutaj. Bierzemy jakieś zwierzę, najczęściej jest to ta oto niewinna rybka zwana danio pręgowany, która jest standardowym narzędziem biotechnologii. Znamy tę rybkę świetnie i możemy jej wszczepić guza nowotworowego pana Andrzeja. I ta rybka sobie pływa, nosi tego guza i możemy spróbować wyleczyć tę rybkę, ponieważ ten guz to jest guz pana Andrzeja i on ma geny te same co komórki nowotworowe w ciele pana Andrzeja. Jakie to ma zalety? To jest przede wszystkim żywy organizm. Co żywy organizm, to żywy organizm w szkle. Można próbować odtworzyć żywy organizm i to się będzie działo i to jest bardzo ciekawe i ekscytujące. Natomiast dzisiaj, na chwilę obecną, chcemy dzisiaj też leczyć ludzi, to po prostu nie działa tak dobrze, to się nie zachowuje naturalnie, a to jest, wiecie, to też nie jest jeszcze organizm ludzki, ale jesteśmy blisko, to jest organizm kręgowca, więc jest cała wielka debata technologiczna, biotechnologiczna, etyczna.
Medyczna. Co z tym wszystkim zrobić? No i o tym jest ten tekst. A na koniec, <laughs> nie miałem tego w ogóle czytać, ale pod koniec tego artykułu jest początek następnego i tak zajrzałem z ciekawości. Mogę chyba szczerze powiedzieć, to jest artykuł reklamowy, który udaje publicystykę, ponieważ on jest o tym, że jest taki portal podobny do Twittera, stworzony zresztą przez tę samą ekipę, co stworzyła Twittera, dzisiaj nazywanego X. Ten portal nazywa się Blue Sky i to jest, nie znałem go wcześniej, przyznam się, i ten artykuł jest głównie o tym, on jest z działu community, czyli społeczność, że tam jest spokojnie, tam jest cicho. To jest takie good boring, to jest takie nudne w dobrym sensie. Na przykład to, co osoby przeze mnie obserwowane napiszą, wyświetla mi się na samej górze, w porządku chronologicznym. Te teksty są jakieś tak by dłuższe, te wypowiedzi. To jest takie spokojne miejsce. Ja jak to czytałem, miałem takie skojarzenie, och, jak dawno, dawno temu na grupach dyskusyjnych. To jest chyba taki wyraz takiego sentymentu naukowców i takiej potrzeby znalezienia takiego miejsca, gdzie można po prostu normalnie porozmawiać. Nie mam pojęcia, co to jest za miejsce, czy oni tam nie ukradną waszej nerki, więc proszę, nie potraktujcie tego jako rekomendację z mojej strony. Ja wam tylko donoszę, że w czasopiśmie Science ukazał się tego typu artykuł. Ja nigdy w życiu na tej stronie nie byłem i nie wiem, co to jest. Właściwie na stronie, to powinienem powiedzieć chyba apka, tak by było nowocześniej. <laughs> Nie byłem nigdy na tym forum dyskusyjnym. Natomiast to z takich ciekawostek. Naukowcy również zastanawiają się nad takimi rzeczami, gdzie by można znaleźć miejsce w internecie, żeby można było normalnie, spokojnie porozmawiać bez całego tego bałaganu towarzyszącego mediom społecznościowym. No i tu jest ostrożnie rzucona hipoteza, może tam. Tyle z newsów. Jeszcze błyskawiczne ogłoszenie. Na moim kanale dzisiaj ukaże się materiał, w którym podsumowuję podstawowe pojęcia związane ze sztuczną inteligencją, ponieważ mnie to po prostu mierzi, jaki panuje w tym z kolei nieporządek. Zwłaszcza dwa pojęcia, które jak słyszę, to zaczynam odbezpieczać rewolwer, czyli AGI i ASI, sztuczna inteligencja ogólna i sztuczna superinteligencja. To jest tragedia i chcę się z wami podzielić moją perspektywą na podstawowe pojęcia, którymi się mówi o sztucznej inteligencji, ale to już na moim kanale, a tymczasem do roboty. Zaczynamy od płukania mózgu. W czym rzecz? Wyjaśnijmy najpierw piękne pojęcie glymphatic, bo to jest artykuł o układzie glimfatycznym. Nowe słowo dla mnie też, już tłumaczę. Mamy układ limfatyczny w ciele. To są różnego rodzaju przestrzenie, czasami kanaliki wypełnione limfą. No i mamy, co? No, podstawowe funkcje tego są takie, że czasami się mówi, że to jest układ czyszczący. To jest układ, który czyści komórki, czyli on opływa komórki, opływa różne organy. Potem mamy różne zbiorniczki, w których ten płyn, no tam się namnażają komórki układu odpornościowego. To jest taki dodatkowy obok układu krwionośnego układ naszego ciała, w którym występuje specyficzny płyn. On jest powolutku, wolniej niż krew, przepompowywany, on sobie przecieka, obmywa tkanki, no powiedzmy sobie, czyści i zabezpiecza.
Tymczasem w mózgu występuje jego specyficzna forma, albo coś zupełnie innego, ale przypominające układ limfatyczny, coś, co się nazywa układ glimfatyczny. Skąd ta nazwa? Początek nawiązuje do słowa glej. W mózgu oprócz neuronów mamy też komórki glejowe. Jest cała klasa komórek pomocniczych wobec neuronów. One się tam lubią wtrącać troszeczkę neuronom, tak czy inaczej. Mamy komórki glejowe. No więc od komórek glejowych i układu limfatycznego mamy układ glimfatyczny. Co to jest? No, idea jest zasadniczo podobna, czyli gdybyśmy przyjrzeli się budowie czaszki ludzkiej, to mamy tam mózg, natomiast zobaczymy na odpowiednio dobrym diagramie, że mamy tam różne zbiorniczki płynowe. Mamy układ komorowy pośrodku, mamy w tych przestrzeniach oponowych, tam się znajduje różny płyn, jakieś przestrzenie, mamy podpajęczynówkowe, różne zbiorniczki koło móżdżku. Krótko mówiąc, to wszystko jest też zanurzone w płynie. I ten płyn potrafi też dotrzeć i dociera do, właściwie, no można by powiedzieć, do całej tkanki nerwowej. To jest ten układ glimfatyczny. I teraz, jak on działa i jak jest pompowany? Tego właśnie do końca nie wiadomo. Czyli ten artykuł jest pewnym krokiem naprzód w opowieści o tym, w jaki sposób nasz mózg się czyści, bo wiemy, że się czyści. Jedna fundamentalnie ważna rzecz, która zachodzi podczas wymywania naszego mózgu przez ten płyn, płyn mózgowo-rdzeniowy, to jest usuwanie takich malutkich zabrudzeń, pyłków, które mogą wywoływać choroby neurodegeneracyjne. Tydzień temu opowiadałem o chorobie Alzheimera i o tym, że jej przyczyną, a na pewno czymś, co jej towarzyszy, są takie małe skrzepy, takie małe pyłki, które się nazywa płytki amyloidowe. Są też różnego rodzaju splątki. Krótko mówiąc, czysto fizyczne rzeczy, pyłki, które szkodzą, są toksyczne dla mózgu, wywołują choroby, one są wymywane. I są już takie badania pokazujące, że niedostatecznie dobre wymywanie mózgu przez płyn mózgowo-rdzeniowy, przez ten układ glimfatyczny, faktycznie może podnosić ryzyko zachorowania na przykład na chorobę Alzheimera. No to słuchajcie, mamy świetny powód, żeby to świetnie zbadać. I tutaj mamy jeszcze konkretniejszą rzecz, sen. Wiadomo też skądinąd, że ten płyn mózgowo-rdzeniowy szczególnie intensywnie czyści nam mózg, kiedy śpimy. I co zrobili autorzy tego badania? Zrobili bardzo ważną rzecz, mianowicie obserwowali myszy śpiące naturalnie. To jest szalenie istotne. Były już podobne badania, ale te myszy były usypiane. Było stosowane znieczulenie, a to nie jest normalny sen. I w tym badaniu wyszło coś, co nie mogło wcześniej wyjść, ponieważ nie były badane naturalnie śpiące myszy. Więc to, co oni zrobili tak naprawdę, to jest taki troszkę delikatniejszy, łagodniejszy system obserwowania tego wszystkiego, co się dzieje w myszy. To jest wszczepiane w operacjach, to się potem goi, myszy się do tego przyzwyczajają. To są stosunkowo niekłopotliwe kabelki śledzące aktywność mózgu, czyli EEG, Przepływ krwi i przepływ płynu mózgowo-rdzeniowego. Ba, robione były takie testy, że jednym z tych przewodów była wstrzykiwana niewielka ilość znacznika świecącego, fluorescencyjnego do płynu mózgowo-rdzeniowego, tutaj do takiej przestrzeni pod móżdżkiem, cisterna magna się bodajże nazywa ten zbiornik, jeden z tych zbiorników płynu. I potem patrzyli, kiedy on się w krwi pojawia, bo to jest świadectwo tego, jak szybko zostało to przepuszczone przez mózg i w końcu przefiltrowało się do krwi, potem z krwi zostanie usunięte. Więc wszystko to było śledzone. I co wyszło? Wyszedł, no w sumie taki dosyć ciekawy efekt. Okazało się, że nasz mózg aktywnie pompuje ten płyn. W jaki sposób? Robi to przy pomocy związku, który nazywa się norepinefryna albo noradrenalina. To jest jedno i to samo. Noradrenalina i norepinefryna to jest nazwa na jedną i tę samą substancję. Więc my będziemy mówili noradrenalina, oni piszą norepinefryna. Co to jest? No to jest substancja, która między innymi obkurcza naczynia krwionośne. Ona bierze udział w tych wszystkich reakcjach związanych ze stymulacją, z pobudzeniem organizmu. I jednym ze skutków fizjologicznych podniesienia się poziomu norepinefryny jest ściśnięcie się naczyń krwionośnych. I co się dzieje? Mamy to tutaj na diagramiku. Jeżeli go sobie nie wydrukowałem, to pomacham rękami. Na szczęście go widziałem. Wy go teraz też zobaczycie, co się dzieje. To, co tu widzicie, to jest cykl podnoszenia się stężenia norepinefryny, co powoduje obkurczenie się naczyń krwionośnych, przez co ten płyn, który otacza te naczynia krwionośne, zostaje pompowany. Możemy to sobie wyobrazić w ten sposób, że tu mamy naczynie krwionośne i ono to jest co mniej więcej 50 sekund. To się dzieje powoli, niecała minuta. Co minutę mamy takie cykle obkurczania się i rozszerzania, czyli skurcza się od tej norepinefryny i później powolutku się relaksuje to naczynie krwionośne. Potem 50 sekund później skurcza się znowu. To działa pompująco. To po prostu działa pompująco i to zostało potwierdzone na różne sposoby. No i co? No i działa. I wiemy już teraz, jak to działa. I co szczególnie istotne, i to już chyba mam na to nawet wykres, to towarzyszy ściśle określonym fazom snu. Można to sobie nałożyć na wykres aktywności mózgu podczas snu. O. No mogę wam to pokazać, żeby pokazać jakiś diagram, ale <laughs> one są mało czytelne. W każdym razie, no tu mamy norepinefrynę, poziom norepinefryny, tu mamy przepływ krwi. Można sobie zobaczyć, że jak rośnie poziom norepinefryny, to maleje przepływ krwi, no bo to się ścieśnia. Mamy Sigma Power. <laughs> Podobno to jest coś śmiesznego dla nastolatków. Potwierdźcie mi, jeżeli znacie nastolatków. Moje dzieci mówią Sigma.
To jest jeden z parametrów opisujących fale mózgowe. Kojarzycie fale alfa, beta, teta, no sigma to są jedne z nich, więc w każdym razie to jest pewien parametr tych fal snu. Więc krótko mówiąc, mamy taki całościowy obraz tego, co się dzieje, kiedy kręgowiec, kiedy ssak zasypia. Więc u ludzi działa to prawdopodobnie bardzo podobnie. Jeżeli mamy naturalny sen, to się wpada w pewnym momencie w fazę, potem mamy fazę REM, fazę NREM i w fazie NREM występują właśnie tego typu pulsowania norepinefryny. I to są co minutę, czyli musi to troszeczkę trwać. Musi trwać niezakłócony ten sen, żeby doszło do tej fazy, bo poza tymi fazami to nie występuje. Dochodzi do tej fazy NREM i są te pulsowania i potem to się obkurczają naczynia i jest wypompowywany płyn mózgowo-rdzeniowy tymi przestrzeniami i skuteczniej są usuwane zanieczyszczenia z mózgu. Od razu Wam powiem, że testowali lek, który się nazywa zolpidem, który jest lekiem nasennym i po podaniu zolpidemu myszy zasypiały, ale nie miały tego, czyli to nie występowało. Czyli pojawia się taka też perspektywa mówienia troszeczkę o tym, jaki sen jest naturalny, jaki jest nienaturalny, kiedy się wpada w te fazy, kiedy się nie wpada i tu mamy dodatkowy jakby poziom tego wszystkiego, kiedy ten mózg się prawidłowo oczyszcza, a kiedy się nieprawidłowo oczyszcza. Więc jeżeli oglądacie ten film mnie teraz o pierwszej, drugiej w nocy, a powinniście już spać, to jest kolejny powód. Kolejny powód. Ja wam wybaczę, jeżeli przestaniecie to teraz oglądać i pójdziecie spać. Ten film nie zniknie, możecie go obejrzeć jeszcze jutro <laughs> o przyzwoitej porze. Jeżeli nie damy organizmowi normalnie spać, to nie będzie płukał naszego mózgu prawidłowo. A następnie pomówimy troszkę o Wenus. Muszę wam powiedzieć od razu, że to jest dosyć suchy artykuł. Chciałem wam go pokazać, żeby wam pokazać, jak działa wenusologia. Natomiast jeżeli szukacie czegoś troszeczkę ładniejszego, przypomniałem sobie, że przecież na moim własnym kanale jest film, na którym opowiadam i pokazuję Wenus. To jest bardzo wizualnie atrakcyjny film. Wenus, planeta południcy i Baby Jagi, bodajże się nazywa, bo na Wenus występują takie struktury geologiczne ponazywane od postaci z mitologii słowiańskiej. Stąd jest tam też tak południca, jest Baba Jaga. Więc Wenus, planeta południcy, Baby Jagi, jak wpiszecie, to jest na moim kanale, więc to możecie sobie pooglądać, jeżeli chcecie coś ładniejszego. Natomiast tutaj mamy taką hardkorową fizykę planetologiczną. Nie będzie tutaj, słuchajcie, to będą tylko diagramy. Ale chciałem wam króciutko opowiedzieć, żeby wam pokazać, jak się uprawia tego typu naukę. Więc co robimy? Robimy symulację planety, czyli bierzemy planetę, bierzemy jej model, czyli jak ona mniej więcej wygląda. Tu ma jądro. W przypadku Wenus zresztą nie wiemy, jak to jądro wygląda, czy jest płynne, czy stałe, są najrozmaitsze hipotezy. Mamy płaszcz, mamy skorupę, z jakich to jest materiałów wykonane, jak to płynie. Ta warstewka zewnętrzna, ta sztywna, czyli litosfera, Jak bardzo ona jest sztywna, jakich dużych sił trzeba, żeby pękła, ile to ma energii, jak tę energię upuszcza. To się nazywa symulacja komputerowa i modelujemy to. Modelujemy ruchy materii, czyli jak to sobie płynie. Fundamentalna różnica pomiędzy Wenus i Ziemią polega na tym, między innymi, że Ziemia ma tektonikę płyt. Tektonika płyt to jest szalenie interesująca rzecz. Gdybyście zobaczyli sobie, może znajdę jakąś animację, a może pokażę to moją metodą na paluchach. Wyobrażamy sobie Ziemię, kulkę taką gdzieś tej wielkości. Tu ma jądro, tutaj ma ten płaszcz, no i to jest skała. Jakbyśmy wyciągnęli w tym momencie kawałek tego płaszcza i popukali w niego młotkiem, to nam się zachowa jak ciało stałe, ale w skali milionów lat to powolutku płynie. I to, co robi się na Ziemi, to jest wciąganie fragmentu powierzchni pod spód. Dziwne zjawisko, bo to by mogło sobie tam bulkać, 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 a na zewnątrz mogłaby być sztywna skorupa, która się nie rusza. I to się dzieje na Wenus. Natomiast na Ziemi fragmenty tej zewnętrznej warstwy to jest tak sobie pływa, pływa, pływa i za taką komórką to jest wciągane do środka. To się nazywa subdukcja, czyli fragment powierzchni Ziemi zostaje wciągany pod spód. I tak to się kręci, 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 ale jednocześnie to, co jest na powierzchni, wpada do środka. To jest recykling tak naprawdę i ma dużo fajnych skutków. Na Wenus tego nie ma. No więc została wykonana taka symulacja pokazująca, jak to może wyglądać. I wyszło im coś następującego. Pokażę wam. Tu mamy dużo różnych modeli, wykresy. I co wyszło im? Wyszedł im mniej więcej taki schemat. To jest teraz, jak to czytamy. <laughs> Jak to czytamy? Mobility, to jest, patrzymy na to, zwłaszcza na ten górny panel. Mobility to jest poziom ruchliwości, czyli to jest jakaś taka miara tego, jak bardzo ruchliwa jest powierzchnia planety. Jak intensywnie się przemieszczają rzeczy na powierzchni tego, czyli jak to spada do zera, to się nie przemieszcza w ogóle. Oni piszą, że wszystko powyżej 1 to jest coś jak tektonika płyt, mniej więcej. I to, co tu widzicie, to jest czas, to jest od początku, no, przez 2,5 miliarda lat. I widzicie, co się dzieje? To się wyłącza, ale się wyłącza w bardzo ciekawy sposób. Czyli patrząc od początku, to jest przeszłość Wenus. Idziemy, idziemy, idziemy i mamy wysoką mobility, wysoką ruchliwość, czyli im wyszło, że Wenus miała płynną powierzchnię, może tam były jakieś mikrokontynenty, może była też tektonika płyt, to tam wchodziło, się ruszało i potem zaczęło zastygać. Natomiast to się wyłączało takimi falami. Zobaczcie, to jest kilka różnych modeli, ale wybierzcie sobie dowolny z nich albo spójrzcie na całość. Mamy takie momenty, że to się wyłączało, czyli cała powierzchnia, cała litosfera Wenus zastygała, tworzyła się taka wielka skorupa, taka jaka jest dzisiaj, a po jakimś czasie to pękało <laughs> I znowu zaczynała się ruchliwość, i znowu, no to musiała być już tektonika płyt. Potem to znowu zastygało i było kilka takich, to jest jak psujący się silnik, można by powiedzieć. I zastygało. I kiedyś było to ostatni raz udało się uruchomić tę Wenus, potem to zastygło i do dzisiaj znowu mamy taką nieruchomą skorupę. To ma jeden fundamentalny skutek uboczny, taki mianowicie, że wszystko, co zostanie wyplute przez Wenus, zostaje na powierzchni Wenus, czyli powstają skały wulkaniczne, zostaną na powierzchni. Gazy są wyrzucane, zostaną na powierzchni. I to, co oni tutaj pokazują, to jest taki ciekawy wykres, niepozorny zupełnie, ale jak go czytamy, to jest znowu czas, a to jest ciśnienie. To jest ciśnienie atmosferyczne na powierzchni. Ono rośnie, czyli o co tu chodzi? Cały czas rośnie, czyli z każdym kolejnym takim wyrzutem, czyli znowu aktywujemy geologię, znowu aktywujemy wulkanizm, pach, pękło to wszystko, mnóstwo wulkanizmu, lecą lawy, powstają jakieś grube prowincje magmatyczne, to wszystko tętni od aktywności, superwulkany i wszystko, co zostało przy okazji wyplute do atmosfery, też w niej zostaje, rośnie gęstość, rośnie ciśnienie tej atmosfery. Dzisiaj jak wygląda Wenus? No wygląda tak. Nie widać zupełnie, co jest pod spodem. Jest gęsta, gęsta atmosfera składająca się głównie z dwutlenku węgla, czyli czegoś, co wychodzi w wulkanach. To jest taki mega efekt cieplarniany. Więc oni piszą tak, no, naszym zdaniem wyglądało to w ten sposób. Były już wcześniej jakieś takie hipotezy, że to tak mogło wyglądać, ale naszym zdaniem wyglądało to tak. I jedno pytanie, które oni na koniec zadają, to jest, czy Wenus jeszcze raz może zrobić taką sztuczkę. Czyli to już zastygło całkiem, czy już tak zostanie, czy jeszcze kiedyś się przebudzi. No więc oni mówią, że chyba jeszcze starczy energii na przynajmniej jedno takie przebudzenie, no bo Wenus stygnie siłą rzeczy, oddaje to ciepło w kosmos docelowo, natomiast chyba wystarczy na jeszcze jedno takie przebudzenie, więc może, słuchajcie, poczekajcie tylko z jakieś 20 milionów lat, 50 milionów lat, może 200 milionów lat. <laughs> Może jeszcze będzie coś takiego samego. Oni mówią, że to trwa około 50 milionów lat, takie wybudzenie, przebudzenie, a potem znowu zastyga. Co więcej, kiedy Ziemia w końcu umrze, bo myślę, że można o Ziemi myśleć jako o żywym organizmie w tym kontekście, jak zastygnie, to być może będzie to wyglądało tak. Czyli kontynenty przestaną w pewnym momencie się przemieszczać, będzie się gromadziło ciepło, wiecie, jak w szybkowarze, zamknięte, zamknięte rośnie i potem zostanie uwolnione, tak? Ciśnienie przekroczy pewną wartość krytyczną, ciepło zostanie, znowu się poprzekręcają i potem znowu zastygnie. Tak w każdym razie wygląda termodynamika planet. Czy jest tu jeszcze coś, co chciałem Wam pokazać? Chyba nie. Można skład atmosfery tym modelować i różne inne rzeczy, ale sama ta opowieść jest chyba najciekawsza.
A na koniec pomówimy o tym, o czym mówi nam sam tytuł. Neuroetologia naturalnych działań u swobodnie poruszających się małp. Neuroetologia, czyli połączenie ze sobą neuro, tego co robi mózg, z etologią, czyli badaniem zachowań. Etologia to jest nauka o zachowaniach zwierzęcych. Krótko mówiąc, śledzimy na filmie, na kamerze sfilmowane jest, wykamerowane, co robi makak. Jednocześnie ten makak ma takie coś wmontowane w mózg, że śledzimy aktywność pewnego fragmentu jego mózgu i patrzymy, co się wtedy wydarzy. Dlaczego ten artykuł jest rewolucyjny, albo przynajmniej bardzo, bardzo interesujący? Ze względu na ten drugi człon, in freely moving monkeys. Okazuje się, że większość badań tego typu wykonywanych jest u małp unieruchomionych. Pokażę Wam to na filmie. Jeżeli jesteście bardzo wrażliwi, może nie będziecie chcieli tego oglądać, ale dołączony do tego artykułu jest film pokazujący, jak to wygląda zwykle. Wygląda to tak. Czyli, żeby była jasność, co tutaj się dzieje. Makak to jest dosyć inteligentne stworzenie, jest trenowany, jest szkolony, żeby sam, nie, on nie jest brany za futro i umieszczany w tym pudełku, tylko on sam w nim siada, jest uczony, pozwoli do tego przyzwyczajany, ale w każdym razie tak czy inaczej siada na tak zwanym primate chair, czyli krześle dla naczelnego, siada na tym i potem nakładana jest taka dodatkowa nakładka, która unieruchamia mu głowę. Dlaczego? Dlatego, że dotychczasowe wszystkie sprzęty do badania aktywności mózgu, zwłaszcza jeżeli chcemy zejść pod czaszkę, tak jak tutaj, czyli zbadać elektrodami domózgowymi, podkorowymi, wejść w korę, ta małpa musi być unieruchomiona. Oni opisują układ, w którym to jest na tyle niekłopotliwe, ta małpa, no to dalej jest trochę dla niej kłopotliwe, bo ma na czubku głowy taki nadajnik, ale jest to o niebo lepsze, ona może się swobodnie przemieszczać, a badamy całkiem nieźle, bo badamy, słuchajcie, mamy sto kilkadziesiąt elektrod przy pomocy 128, czyli to jest zestaw 128 elektrodowy, którym badamy aktywność 424 poszczególnych neuronów. Udało się wydestylować z tego sygnału sygnał pochodzący od 400 neuronów, czyli możemy w końcu przyjrzeć się temu, co ta małpa robi, kiedy jest w miarę swobodna. I co jest najważniejsze i co jest najciekawsze? Ok, zacznijmy od samego etogramu. Tu mamy to przedstawione jeszcze na komiksie. To jest etogram, czyli to jest jakiś czas z życia, tu mamy 5 minut, jakiś czas z życia makaka. Patrzcie, to jest unieruchomiony, to jest swobodny. To nawet na oko widać, że to zwierzę po prostu żyje zupełnie inaczej. Tutaj mamy paski, pointerpretujcie to sobie.
Grasp to eat, sięganie, żeby coś zjeść. Tu mamy eat, drink. No to co innego może robić taki unieruchomiony makak? Sięgać albo coś zjeść. Tyle. A tu patrzcie, swobodna małpa. Macie wszystko popisane. Wspina się po linie, podejdzie, podrapie się. Mamy zaznaczone wszystkie momenty, kiedy się drapie. Krótko mówiąc, to jest życie. Dalej w pomieszczeniu laboratoryjnym i dalej z nadajnikiem na głowie, ale no niebo a ziemia. A później te małpy zwykle się wypuszcza do jakiegoś w miarę przyzwoitego środowiska i sobie latają i się drapią nawzajem po tyłkach. Ale mamy tu postęp. I teraz jakie są z tego korzyści? A, to nie są tylko korzyści etyczne. To są, słuchajcie, też tego typu korzyści. Patrzcie, mamy, i to jest neuroetologia. To jest neuroetologia, patrzcie. Mamy jakieś zachowanie, na przykład wspinanie się po linie. No nie da się tego zrobić, jak głowa jest unieruchomiona. Małpa siedzi w pudełku. Śledzimy aktywność pojedynczego neuronu. Tu mamy przykładowych 6 neuronów spośród tych 400 neuronów. Tak wygląda aktywność tego neuronu. Tutaj na kilku przykładowych osobnikach, czy tam próbach tego. A na przykład neuron trzeci budzi się tylko wtedy, kiedy ona coś je. A neuron szósty na przykład podczas ziewania. Tu patrzcie, macie makaka ziewającego. Te neurony siedzą cicho, a tu pik aktywności neuronu szóstego. Czyli możemy zacząć przyporządkowywać zachowania do aktywności poszczególnych neuronów. No, łatwo się domyślić, że będzie nas to interesowało również ze względu na naszą własną aktywność. Dlatego, że jesteśmy jako ludzie żywo zainteresowani choćby odkodowywaniem tego, co chciałbym zrobić na podstawie mojej aktywności mózgu. Osoby sparaliżowane mają taki problem, nie mogą się ruszać, ale ich mózg chciałby ziewnąć i się podrapać i sięgnąć po jedzenie, natomiast nie może, dlatego że na przykład rdzeń kręgowy jest przerwany, ale sygnał jest produkowany, gotowość jest, więc im lepiej poznamy, jaki jest związek pomiędzy zachowaniem a aktywnością neuronów, tym lepiej. No więc to, co tutaj zostało zrobione, kapitalna rzecz. Skojarzyło mi się to natychmiast z tym, co zrobili ci ludzie wcześniej, czyli obserwowali naturalnie śpiące myszy i one się zachowują zupełnie inaczej niż uśpione myszy. I nagle otworzyło się. <gasps> Tak samo tutaj. Dajmy tym małpom żyć, poobserwujmy je troszeczkę bardziej naturalnie i nagle <gasps> następnym krokiem byłaby jeszcze większa miniaturyzacja tego, tak żeby one były obserwowane w naturalnym środowisku być może. Wtedy by się okazało, że jest jeszcze bogatsza aktywność mózgu. Krótko mówiąc, dzieją się fajne rzeczy. Dzieją się bardzo fajne rzeczy, bo mamy już oczywiście obserwację małp w naturalnym środowisku. Zresztą od tego się zaczęło. Jane Goodall, znacie pewnie to imię i nazwisko, pionierka tego typu badań, siedzenie z lornetą gdzieś w lesie, w Afryce, czy gdzieś na Sumatrze.
Obserwujemy naczelne w ich naturalnym środowisku, ale tam nie mamy dostępu do aktywności ich mózgu. Więc ten świat takiej laboratoryjnej neuroetologii, gdzie unieruchamiamy zwierzę i śledzimy tę aktywność, zaczyna się powoli, powoli zbliżać do tego świata etologii. Nie wtrącamy się, obserwujemy z daleka, małpy się do nas przyzwyczajają, chowamy się w krzakach, <laughs> nie dotykamy absolutnie, patrzymy tylko z daleka i odnotowujemy. Więc gdzieś te światy się zaczynają zbliżać i tu się zaczyna dopiero dziać, bo to jest wtedy badanie neurologiczne faktycznej, rzeczywistej, prawdziwej aktywności żywego stworzenia. I powoli zaczynamy mieć możliwości technologiczne, żeby to robić. Kłaniam Wam się nisko, dziękuję serdecznie i do zobaczenia za tydzień.